Dzień dobry kochani, dawno nie było mnie na dziale odzieżowym w Pepco, tak więc koniecznie musimy nadrobić zaległości. Mam nadzieję, że dzisiejszy przegląd przypadnie Wam do gustu. Ja zaczynam od bardzo ładnego dresiku od marki Bekin, składającego się z bluzy z kapturem. Mamy również kieszonkę na przodzie. Ona kosztuje pięćdziesiąt złotych, a do zestawu są również klasyczne spodnie dresowe zwężane ku dołowi, które kosztują czterdzieści złotych. W składzie osiemdziesiąt pięć procent bawełny oraz mała domieszka poliestru. Zdecydowanie takie składy mi się podobają. W Pepco jakiś czas temu pojawiły się również kolorowe zestawy dresowe w naprawdę dobrej cenie. Za bluzę zapłacicie jedyne dwadzieścia pięć złotych. Ona jest dostępna od rozmiaru S do rozmiaru dwa iks el, a jeżeli chodzi o spodnie, one również kosztują dwadzieścia pięć złotych. W składzie pięćdziesiąt dziewięć procent bawełny oraz czterdzieści dziewięć procent poliestru. Dostępny jest kolor turkusowy oraz różowy. Dajcie znać w komentarzu, który kolorek bardziej Wam się spodobał. No myślę, że ja o moim ulubionym kolorze nie muszę mówić, a do tego są jeszcze takie gumowe klapki za siedemnaście złotych. Nie mogłam również przejść obojętnie obok tej klasycznej, beżowej, pikowanej kurtki. Ona składa się do woreczka, który jest również w zestawie, więc jest to świetna opcja na podróż. Kosztuje jedyne sześćdziesiąt złotych. Jest jeszcze dostępny kolor czarny, ale mi zdecydowanie ten beżowy bardziej przypadł do gustu. Uważam, że taka sportowa kurtka jest zdecydowanie must have'em w szafie każdej z nas. Bardzo lubię panterkę i uważam, że odpowiedni dobór dodatków sprawia, że wyglądamy niezwykle stylowo. W nowej kolekcji Pepco pojawił się model za siedemdziesiąt złotych. Jest taka luźniejsza kurteczka dostępna od rozmiaru S do rozmiaru X L. Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie skład, ponieważ mamy tutaj sto procent bawełny. Uwielbiam takie naturalne składy w Pepco i bardzo mnie cieszy, że coraz więcej możemy znaleźć produktów z naturalnymi składami. Dajcie znać, co sądzicie o panterce. Jesteście na tak czy na nie? Kolejna klasyka, którą warto jest mieć w swojej szafie, to taka koszula z krytą plisą. Jest ona asymetryczna. Mamy również kołnierzyk i za taką koszulę zapłacimy czterdzieści złotych. Ona będzie świetnie wyglądała zarówno z jeansami, jak i z chinosami oraz oczywiście ze spódnicami. W składzie znajdziemy zdecydowaną większość wiskozy, ale jest również mała domieszka poliamidu, tak więc daję Wam o tym znać. Nie mogłam również przejść obojętnie obok tej cudownej kurtki. Jest to kurtka jeansowa. Swoim wyglądem przypomina troszeczkę ramoneskę. Kosztuje siedemdziesiąt złotych, więc jest to naprawdę fajna cena. E, kurtka ma bardziej taki oversize'owy, pudełkowy krój. Mamy również kieszenie na bokach oraz beżowo-brązowe guziczki. Bardzo cieszy mnie to, że w Pepco znajdujemy też takie modowe elementy. W składzie zdecydowana większość bawełny i niewielka domieszka poliestru.
A skoro o dżinsie mowa, to pokażę Wam również spódnicę, która ma długi krój. Jest ona prosto szyta, kosztuje pięćdziesiąt złotych, a z tyłu mamy również rozporek. Bardzo fajna, klasyczna propozycja, idealnie sprawdzi się do wiosennych stylizacji. Bardzo podobają mi się również te przeszycia na bokach, to dodaje takiego nowoczesnego szyku, ale mi osobiście w oko wpadła jeszcze taka bluzeczka za dwadzieścia pięć złotych. Ona jest w białym kolorze, ale wyróżnia się za sprawą czarnych wykończeń, które obecnie są bardzo, bardzo modne. Ta bluzeczka ma w składzie dziewięćdziesiąt cztery procent bawełny i sześć procent elastanu. Naprawdę rewelacja. Na dziale z bielizną znalazłam nowy staniczek. On jest w bordowym kolorze, jest koronkowy. Jak widzicie, za sprawą swego kroju on idealnie sprawdzi się do sukienek oraz bluzek z głębokim dekoltem. Uważam, że to jest naprawdę świetna propozycja. Do kompletu możemy również kupić sobie majteczki za jedyne dziesięć złotych. One występują od rozmiaru S do rozmiaru dwa iks el. Co prawda nie mają identycznej koronki, ale są bardzo zbliżone kolorystycznie. Jeżeli lubicie koszule nocne z Pepco tak jak ja, to być może spodoba Wam się ta propozycja. Ona jest w takim gołębim kolorze. Mamy tutaj również sto procent bawełny w składzie, a koszula kosztuje jedyne trzydzieści złotych. Co prawda mamy dawno po walentynkach, ale dopiero teraz w Pepco pojawiła się ta cudowna piżamka. Jest ona w białym kolorze, mamy tutaj różowe wykończenia, jest również koronka, a jak widzicie sama piżamka ma taki serduszkowy wzór. Zapłacimy za nią czterdzieści złotych. A jeżeli chodzi o skład, mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny i dwa procent elastanu. Zdecydowanie w takiej piżamce będzie nam się dobrze spało. Jak widzicie, jeansu nigdy nie za wiele. Tym razem w nowościach pojawiła się nowa, cudna sukienka. Jest ona bardzo ładnie odszyta, kosztuje sześćdziesiąt złotych. Mamy również metalowe guziczki. Jest również wiązanie w talii, dzięki czemu nasza sylwetka będzie cudnie podkreślona. Dodatkowo są również kieszenie i sukienka raczej należy do tych krótszych, ale nie jest to taka typowa minióweczka. Druga nowość to kamizelka i zauważyłam, że w najnowszych trendach kamizelki zdecydowanie wracają do łask, więc być może ten model z Pepco Wam się spodoba. Zapłacicie za nią jedyne czterdzieści złotych. Ma ona bardzo fajny, klasyczny odcień jeansu. Jest to kamizelka bez podszewki, a dodatkowo są srebrne guziki. W składzie znajdziemy dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny oraz dwa procent elastanu. Skład jest naprawdę rewelacyjny w stosunku do ceny.
Znalazłam również bardzo ładne dżinsy w świetnym, jasnym odcieniu. Mają delikatne przetarcia i są one w najmodniejszym kroju wide leg, czyli mamy prostą nogawkę, nawet delikatnie poszerzaną ku dołowi. Cieszy mnie to, że w Pepco możemy znaleźć takie modowe elementy do naszej garderoby. Tak one się prezentują w całości, a za te spodnie zapłacicie sześćdziesiąt złotych. Czy są tutaj jakieś fanki czerwieni? Jeżeli tak, to być może spodoba Wam się ta propozycja. Jest to bluzeczka z trzy czwartym rękawem. Mamy również srebrne guziki na lewym rękawie. Bluzeczka kosztuje dwadzieścia pięć złotych i jest dostępna od rozmiaru S do rozmiaru dwa X L. W składzie mamy dziewięćdziesiąt pięć procent wiskozy oraz pięć procent elastanu, a w czerwonych nowościach znalazłam również bardzo ładny t-shirt z takimi haftowaniami, można by powiedzieć. Są to ładne różyczki z dodatkiem listków, które są powycinane. Bluzeczka kosztuje dwadzieścia pięć złotych, występuje do rozmiaru X L. A w składzie dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. Uwielbiam kropeczki, tak więc ta nowość zdecydowanie przypadła mi do gustu. Jest to biała koszula z dodatkiem czarnych grochów. Mamy również kieszenie na przodzie, na dekolcie. E, bluzeczka ma trzy czwarte rękaw, ale dodatkowo możemy sobie również go podwinąć, ponieważ są guziczki po bokach. Jest ona prosto skrojona, nie jest w żaden sposób taliowana, ale myślę, że świetnie sprawdzi się do codziennych stylizacji w połączeniu z jeansami. I ten t-shirt również widziałam po raz pierwszy. Jest to propozycja w białym kolorze z dodatkiem czerwonych pasków. Jest również czarne wyszyte serduszko. Bluzeczka kosztuje dwadzieścia pięć złotych i możecie ją kupić do rozmiaru X L. Teraz zobaczyłam, że jest jeszcze dostępna czarna wersja z dodatkiem czerwonego napisu Amor oraz buziaczka. Skład naprawdę bardzo przyjemny, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. Znalazłam kolejną panterkową nowość, tym razem jest to oversize'owy t-shirt za dwadzieścia złotych. Uwielbiam takie niskie ceny, ale uwielbiam również panterkę, więc z miłą chęcią pokażę Wam taką nowość, która ponownie świetnie sprawdzi się do ramoneski, do jeansów, jakieś jasne sportowe buty i jesteście gotowe do wyjścia.
Ta bluzka ma świetny skład, ponieważ znajdziemy tutaj sto procent bawełny. A teraz pokażę Wam totalny hit. Tego się nie spodziewałam, ale w Pepco możemy kupić dżinsy od znanej i lubianej marki Lee za, uwaga, uwaga, jedyne sześćdziesiąt złotych. Są to dżinsy ponownie w najmodniejszym kroju. Mamy proste nogawki, są delikatnie przecierane i mamy bardzo ładny, jasny odcień dżinsu. Koniecznie zwróćcie uwagę przy następnych zakupach w Pepco na dział odzieżowy, ponieważ właśnie możemy znaleźć takie promocje. Te spodnie wcześniej kosztowały sto pięćdziesiąt złotych, no a teraz kosztują jedyne sześćdziesiąt złotych. Nie mogłam również pominąć nowości w kolorze pudrowego różu. Jest to bardzo ładna koszula wykonana z materiału plumetti. Dodatkowo jest również podszewka, a koszula kosztuje jedyne czterdzieści złotych. Materiał był bardzo przyjemny w dotyku, więc już wiedziałam, że mamy tutaj do czynienia z naturalnym składem, ale również zwróciłam uwagę na te perłowe, różowe guziczki. W składzie natomiast sama bawełna. Bardzo takie składy mnie cieszą. Jeżeli lubicie zwierzęce motywy, to być może ta dwuczęściowa piżamka przypadnie Wam do gustu. Mamy tutaj motyw zebry. Znajduje się on na kieszonce na bluzce oraz z tym motywem są krótkie spodenki. Całość kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a ponownie w składzie mamy samą bawełnę. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają te spodenki z bliska. Mamy również beżowe troczki pasujące do całości. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu zaprezentuję Wam również bardzo ładny, klasyczny szlafrok. Jest on w czarnym kolorze. Mamy również czerwoną lamówkę i zapłacimy za niego sześćdziesiąt złotych. Żeby nie było tak kolorowo, niestety tutaj w składzie mamy sam poliester i elastan, ale w każdym razie oczywiście chciałam Wam również pokazać taką nowość. Kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już jutro ruszamy na kolejne łowy, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!